Cześć, z tej strony Tosiek, witam was na pierwszym odcinku z pierwszej serii Rimworlda. <clears throat> Jest, będzie to seria bez modów, ale jednak jakieś mody będą. Będzie ich mało, ale będą, pokażę wam je. Harmony to jest mod, dzięki któremu inne mody działają. Core to jest core, czyli podstawowa wersja gry. To jest mod na ikonki przy produktach w grze, to jest bardzo przydatne, bo dzięki temu wiesz, co będziesz robił na przykład. To jest zmieniony wygląd drzewka badań. Bez tego już nie umiem grać, po prostu podstawowe drzewko w Rimworldzie jest takie brzydkie i takie nieczytelne, że szkoda gadać. Dzięki tej modyfikacji mody, jakie mody, ym, skille, poziom naszych kolonistów nie spada. To jest dzięki temu, tej modyfikacji mogę bardzo przybliżyć y, widok i bardzo oddalić widok. To jest bardzo przydatne. To są po prostu kolorki. Tutaj w samej grze wam też pokażę, jak to działa. Kolorki względem zadowolenia naszych kolonistów, a dzięki temu mogłem stworzyć postacie, które zaraz wam pokażę. Nowa kolonia, rozbitkowie oczywiście. Tryb brutalny, tryb wczytywania zapisów. Dalej, nie wiem, ziarno, powiedzmy wiem. R I M W O R L D S jeden, epizod jeden. pięćdziesiąt procent, suma, wszystko to samo. Populacją, populacja jest nawet dodali w wersji nowej, bo nie było jeszcze kiedyś. <clears throat> Kiedyś grałem na wersji jeden zero, bo teraz jest wersja jeden kropka jeden. Jest też nawet, jak tutaj widać, ten nie mod, tylko dodatek. Tylko że ja go nie mam, bo, bo mnie nie stać. Krótko mówiąc, nawet jakby mnie było, to w sumie jakbym chciał, to bym kupił, ale nie mogę. Krótko mówię, dobra, gdzie się osiedlić? Myślę, że w jakichś zimnych terenach bym się osiedlił bardzo chętnie. Ale nie na pustyni. Może w jakiejś tundrze. Nie lubię lasów borealnych, takie jakby nie dżungle, tylko bagno. To są umiarkowane bagno, właśnie bagno i tu też jest bagno, takie tylko trochę inne. Las umiarkowany to jest taki najprostszy poziom. Nawet dżungla jest też bardzo prosty, las deszczowy, tylko że tam jest dużo chorób. I nie włączyłem se stopera. Subcio. Pierwszy odcinek może być trochę przydługi, jeżeli się zapomnę, więc super. Tak myślę, by tutaj w tym. Pustynia, zimna pustynia jest bardzo ciężka, bo w ogóle nie ma drzew. Ciężko, bardzo ciężko jest na zimnej pustyni na początku. Myślę, żeby tundrę chyba ogarnąć na początek. No, tutaj jest tundra, tylko że tutaj jest napisane, jaki jest czas upraw. Żeby ten czas upraw był tro- chociaż trochę dłuższy.
Albo od razu idziemy tutaj. Tu, tu, tutaj. Okres upraw nigdy. Tu się da grać, ale nie, nie na tych postaciach, które mam. I bez modów też jest bardzo, bardzo ciężko tam. No tam bardzo jest ciężko. Już tutaj gdzieś zaczniemy. Wapień i łupek. No, powinno być tutaj dobrze. Blisko do... No, nie aż tak blisko, ale dość blisko do drogi. Do najbliższej kolonii dwa i pół dnia, trzy, trzy dni podróży. Albo może tutaj gdzieś. Tutaj jest dwadzieścia dni upraw, a tutaj jest dziesięć. Już dwadzieścia. Myślę, że tutaj chyba się osiedla gdzieś tutaj o marmur i wapień. Marmur i granit. Piaskowiec, granit. Tutaj, tu. Tu się osiedla chyba. Idziemy trochę bliżej do nich. Albo w sumie tutaj. Dobra, dalej. Teraz Prepare Carefully. E D B Prepare Carefully. I już mam stworzone postacie, żebyście nie musieli czekać miliard lat, aż stworzę postacie. <clears throat> Stworzyłem White. Każdy się chyba domyśla dlaczego. Będzie on strzelcem, budowniczym i rzemieślnikiem u nas w, w kolonii. Jolanta będzie farmerką i będzie gotowała i będzie też leczyła. I Klaudia będzie taką intelektualną i społeczną. I ona pracowała kiedyś na tym. Była kapitanem tego statku i przez to ma też, yy, powiedzmy, że jak się zaatakowali ten statek, urwało jej nogę i dzięki temu ma tą bioniczną nogę. No, jeszcze. White jest biseksual, czyli to, to, to podam cechy. On jest biseksual, czyli może być i nie ma różnicy, czy on, dla niego nie ma różnicy, czy ty jesteś kobietą, czy mężczyzną, może być i z kobietami, i z mężczyznami. Pilność jest pilny, czyli szybkość pracy wzrasta, jest atrakcyjny. Jolanta jest maratończykiem, bo ona... Taka historia, że ona <clears throat> od dziecka jest jakby tą farmerką była. Dzięki temu jest maratończykiem, bo dużo biegała. Jest sangwism, czyli jakby taki optymista chyba, tylko trochę lepszy. Widzi w różnych, w różowych barwach, no fajnie. Czyli będzie miała plus dwanaście do efektu, czyli będzie bardzo zadowolona. Duża atrakcyjność, tak, po prostu nie miałem czego dać, dałem jej to. I Klaudia jest ostrożny strzelec, czyli dłużej celuje, ale jest celniejsza. Szybka nauka. I nocny Marek, czyli będzie chciała, będzie wolała pracować w nocy. Jeszcze chciałem zobaczyć ekwipunek o relacje. Mogło być. Ekwipunek chciałem zobaczyć. Chyba nic nie będę tu zmieniał. O nie, małpa, nie, proszę, tylko nie małpę. Do, jak coś, to dodam sobie zwierzaka, tylko takiego jednego z tańszych.
Jakiegoś tańszego psa. Najtańszego psa. Bobra. Husky. Husky? Husky. Mężczyzna husky i kobieta husky. Żeby nie było smutno. Mężczyzna, kobieta, kobieta, kobieta husky. Dobra. I powiedzmy, <clears throat> tak zaczniemy. No, więc start. Tak chcę zacząć. Pierwszy odcinek może być też taki dosyć nudny, bo to jest pierwszy odcinek, to się powolutku będzie zaczynać. Oh, wasza trójka obudziła się z hibernacji na dźwięk syren i rozrywającego, rozwier-, rozrywającego metalu. Cudem udało wam się dostać do kapsuł i ratunkowych, zanim statek został zerw-, rozerwany na strzępy. Jakiś czas później wylądowaliście na tej nieznanej planecie. Wraz ze spadem, spadnięciem na ziemię kolejnym, kolejnych fragmentów rozbitego statku zaczęliście tworzyć plany, jak przetrwać. Lecą? Dobra. Trzeba im na wszystko pozwolić. Ale dużo metalu. dziewięćset dziewięć. trzysta drewna. osiemset tego. To, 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 to. Leki. Żarełko. To, to, to. Dobra, ogarnijmy pracę. Dobra. Każdy jest strażnikiem, pacjentem, strażakiem, nie strażnikiem. Lekarzem jest Jolanta i... To chyba nie, niech White też będzie. Tak na drugim poziomie. Albo na trzecim. Odpoczynek, wiadomo. Strażnikiem będzie Klaudia. Treserem też będzie Klaudia. Kucharzem będzie Jolanta. Myśliwym będzie. Hmm. Tu, tu, tu będę musiał pomyśleć. Budowniczym będzie oczywiście White. Kowalem, krawcem i rzemieślnikiem. Artystą na razie nikt. Leśniczym oczywiście Jolanta. Górnikiem na razie nikt. Chociaż niech ona będzie to miała, bo kiedyś zapomnę i będę mówił, dlaczego nikt nic nie kopie. Halo. Chociaż nie, tutaj tak powiedzmy, że na trzeci poziom u każdego. No i na razie mam artysty, górnika, chociaż ona może być i myśliwego, ale myśliwy, nie wiem właśnie. Czy White'a, czy Klaudia. To się zobaczy. Pokażcie oczywiście potrzeby, nie potrzeby. Optymizm. Tutaj właśnie Jolanta ma jeszcze plus dwanaście za to, że jest właśnie tym sangwistykiem. Sangwinikiem. Dobra, teraz pokażcie postać. Ty masz dziewięć w strzelaniu. Klaudia ma dziesięć w strzelaniu, patrz go. Ale ty się szybciej nauczysz, więc... Ale ty ekwipuj to. Jolanta ekwipuje nożyk.
Też zobaczcie badania. Tak wygląda otóż te drzewko. To są same, to są same te badania z podstawowej gry. Ale te drzewko, dzięki temu modowi, dużo lepiej to wygląda te drzewko. Bo bez tego modu jest w ogóle <clears throat> brzydkie. Chyba że coś w naj-, najnowszej wersji zmienił. Ale fajne miejsce mamy tutaj na bazę. Co to jest? Chwila. To jest mokradło. Dobra, czyli przez to da się przejść. To będzie trzeba wysuszyć kiedyś. Ale mamy idealne miejsce na, na zrobienie bazy. Tutaj. Jeszcze tu są żyzne tereny, więc o, tu jeszcze są racje żywnościowe. Subcie. Tu jest metal. Zobaczyć, czy coś, są jakieś ciekawe rzeczy. Co to jest? Żelazo. Żelazo. Na początku warto, warto się rozejrzeć, czy są jakieś ciekawe surowce na mapie. Komponenty są, widzę. Ciekawe, czy jest jakieś złoto, ale takie podobne rzeczy. Złoto, srebro, uran. Jest srebro. Ale tutaj, tutaj może być niebezpieczeństwo. Mogą być kapsuły hibernacyjne, yy, wrodzy androidy wrogie, lub też po prostu nic tu może nie być, ale bo trzeba, na razie to jest za wcześnie, żeby tam iść atakować tutaj. O, tutaj jest też żelazo. Co jeszcze jakieś, może rudy? Czegoś. Nic, niczego ciekawego. O, tu są jeszcze komponenty. Mamy srebro u nas na mapie. O, co to jest? Żelazo. Żelazo. Nie ma złota, super stali, uranu. Tu mamy duże, widzę. dziewięć mawołów. Dużo żarcia na początek. Dobra. To rozpocznijmy tutaj otóż budowę naszej, naszego domku. Ja bym tutaj zbudował taku, taki pierwszy otóż domek. Pokażcie mi tutaj struktury. Ściana, tylko co z drewna, chociaż tu drewna aż tak dużo nie ma, ale z drewna. Dobra, więc tutaj niech zaczną wszystko znosić i, i od razu naj-, jak najszybciej oczywiście pole z ryżem, bo ryż rośnie najszybciej w grze. Ma dosyć mało nasycenia, ale rośnie najszybciej w grze. Chwilę, dajcie mi tutaj mapkę, gdzie są żyzne gleby. Właśnie, nie ma ich tak dużo. Tutaj się zasadzi. Za dużo to zrobiłem.
Dobra. Tutaj zrobimy bawełnę. Bawełna jest też bardzo ważna. I tu jakieś jeszcze żyzne gleby. To są jedyne żyzne gleby. Dobra, tu są jeszcze, ale bardzo daleko. Ja myślę, że tutaj zrobię takie poletko. Na nie żyznych glebach, ale jednak zrobię te poletko na kukurydzę. Miejmy, że do, do zimy wyrośnie. Dobra, wyłączmy tą mapkę, bo mnie denerwuje. I tu będą oczywiście jeszcze korzenie lecznice. Lecznicze. Dobra. Tu jeszcze komponenty. Potrzeba ciepło i łóżek, dobra. Czyli oni nie mogą przez to przechodzić. To kiepsko. W sumie nie jest aż tak kiepsko. Stop. Jolanta, możesz tu prze-, nie, możesz podejść, tylko po prostu bardzo wolno chodzą, bo to jest szybkość trzydzieści procent, więc tak. Też może, myślę, że mawoły możemy, będziemy mogli oswoić parę mawołów na początek. Dobra, zacznijmy tutaj mebelki. Możemy łóżka robić, bardzo fajnie. Trzy łóżeczka przydadzą się. Klaudia nosi, bardzo dobrze. White też nosi. Tu by się przydało zrobić jakiś mostek na początku. Struktury. Most. Już nie bardzo, tu bardzo dużo, bardzo, nie, za, bardzo dużo drewna zużyję. To jest za dużo drewna. A drewna na tej mapie nie ma aż tak, bar, nie ma dużo drewna. Prawie wcale, że nie ma. Są jeszcze jakieś racje żywnościowe. Ile korzenia leczniczego się przyda na pewno. Są tu jeszcze jakieś może inne. Tu są brzozy, przydadzą się. To jest z czego? To jest stali. Jak będzie potrzebna stal, będziemy mogli to rozmontować. Innych takich po prostu leżących sobie rzeczy nie ma. <clears throat> Właśnie pieski, pokażcie. Uczyć ich transportowania. Pokażcie. dziewięć lat mają. Chwila. Ile mogą mieć te zwierzaki? Węszenia. Dzień. Co to jest? Węszenia. Tego nie było. Eee, tutaj jest coś napisane. Jak średnio często zwierzę będzie obwąchiwał się... A to jest akurat dobre. Tak, to, to już wiem, co to jest. Było, ale Husky tego nie miało. To coś takiego, że to się nazywa chyba trącenie nosem, że jak na jakiś czas dziennie, czy tam na ileś dni, jakiegoś kolonistę tak będzie trącało nosem, tam obwąchiwało i on będzie miał taki plus. Będzie miał plus w tym. No, no nastroju będzie miał plus, że fajnie jest, że lubi go piesek i te sprawy, nie?
Pokażcie mi tu jeszcze struktury. Nie struktury, obszary. Wysypisko. Jakieś kamienie i te sprawy. Jolanta, proszę cię, nie mamy czasu na zabawę. Wszyscy robić. White nosi. Sporo zostało. Nasadzi, rozumiem, rozumiem. Bardzo ważne, że sadzisz. Na początku jest to bardzo ważne. Sprawdzę, ile, ile już się nagrywa. szesnaście minut, to jeszcze, jeszcze chwilę. Powiedzmy do końca następnego dnia i się skończy odcinek i nagram kolejny. Metal, widzę, przynosisz. Tu będzie nasza początkowa baza. Fajne jest miejsce, bo to będzie dużo, bardzo łatwe do obrony. Tu się zrobi murek. Tu też się zrobi murek, tylko że to w późniejszym etapie gry. Tylko że to jest dość mało miejsca na rozwój, bo trzeba dużo kopać. Lubię takie mapy. Jak zwykle nie powiększyłem sobie mapy, tylko jest średnia. Za każdym razem zapominam, jak to robię. Wszyscy chyba już śpią? Nie, jeszcze Jolanta niesie. Dużo zostało, bardzo dużo. White ogląda gwiazdy. Proszę, proszę zajmij się przenoszeniem tego. Bardzo cię o to proszę, bo się to wszystko rozwali. Bardzo cię o to proszę. Rozumiem, że będzie zmęczony, ale to jest ważne. Życzę, że on nie będzie spał dzisiaj. Ale powoli się to dzieje. Jeszcze gram zazwyczaj na takim modzie, który pozwala mi przyspieszyć czas jeszcze trochę bardziej. Ale specjalnie go nie dałem, nie dałem, bo za każdym razem gram po prostu cały czas na tym najszybszym i nic nie widać. White jest lekko, może być załamany, bo jest zmęczony, głodny, brzydkie otoczenie. Rozumiem, jeszcze trzy trasy i koniec, i możesz iść spać. Stop, jeszcze jedna trasa i pozwolę ci iść spać. Ty mordo. Dobra. Tak, już teraz będzie trochę lepiej dla nich, bo rozrywka. Na pewno się przyda na początek, żeby mieli co do roboty. Ma będzie trzeba je albo wybić, albo oswoić. No. Nowa para. White i Claudia są razem. Cudcie.
Dobra, to te dwa łóżka rozmontowujemy. To zrobimy jedno duże dla nich obojga. O, patrz, jak się Klaudia ubrała. Może nikt jej nie zabraniał. Proszę bardzo. Teraz już noszą. Wszystko poprzenoszą. White teraz dopiero śpi. Potrzeby. No! Siódma dopiero poszedł spać. Oj, oj, strasznie. Nie wyspał się morda, nie wyspała się mordeczka. Będzie Jolanty. Jolanta. Będę kazał im to wykopać. To wykopać, to. To. Chwileczkę. Dobra. Chyba może skończymy na dzisiaj ten odcinek i będzie kontynuowany później. To na razie.